Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Już dzisiaj finałowy, czyli dziesiąty odcinek drugiego sezonu z naszej serii Po cienkim lodzie. Mmm, yes, koniec drugiego sezonu. A dokładnie początek końca. Zaczynajmy. Doczekałam się wreszcie ostatniego punktu na dzisiaj, więc lecimy z tym. Lecimy, bo jestem zaintrygowana. Może się wydać to bardzo interesujące. Rozdział dziesiąty. Upadek. W niniejszym rozdziale poruszane są trudne tematy zdrowia psychicznego, pojawi się także opis samobójstwa. Prosimy czytać dalej z ostrożnością. Siedząc na podłodze, obserwowałam krople deszczu spływające po szkle. Pogoda odpowiadała stanowi mojej psychiki. Opuchnięte wargi wciąż drżały po ataku nerwowym. W głowie kręciło mi się jedna myśl. Jesteś niczym. Zrobiło się jeszcze gorzej, gdy pomyślałam o nagromadzonych problemach. Jednym z nich była amnezja Briana. Zostawiłam przyjaciela, który zawsze ciągał do mnie pomocną dłoń. Ale jak mogę wpłynąć na człowieka, który odnosi się do mnie z taką nieufnością? Zdrada Charlie'ego, który pociągnął za sobą niestabilny stan Hadża. I jeszcze ten Leon McGrath. Zrobiłam wszystko, co możliwe, żeby pomóc zachować biznes. Ale nie pozwolono mi zrobić praktycznie niczego, żeby uspokoić Hadża. On unika wsparcia, ale ono jest mu konieczne, potrzebne, jak i każdemu z nas. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, w jakim jest on teraz stanie. A fakt, że mnie do siebie nie dopuszcza, tylko pogarsza sytuację. Przegrana w zawodach kwalifikacyjnych. Tate i Helena pokładali we mnie nadzieję, a ja ich zawiodłam. Jak po tym wszystkim mam im patrzeć w oczy? Jak sobie wybaczyć to, że kolejny raz zawiodłam sama siebie? Moje spojrzenie padło na smoka, który znalazł miejsce w samotnej krawędzi stołu. Obserwował mnie uważnym wzrokiem, który przypomniał mi o Leonie i jego słowa o sukcesie. Jęknęłam i wtuliłam twarz w poduszkę. Coś dusiło mi środka. Ból, pretensja, rozczarowanie. A może poczucie własnej bezsilności. Pogubiłam się. Potrzebuję czasu. Nie chcę o niczym myśleć. Ach, robi się tylko przez to gorzej. Nie mogę winić się za to, co się stało. Wziąwszy ze stolika fiolkę, gorączkowo otworzyłam ją i wziąłem jedną tabletkę. Nadzieję, że preparat pomoże. Umarła równie szybko, jak szybko kiedyś zgodziłam się na ten środek uspokajający. Mogłam brać jedną tabletkę za drugą, zanim nie poczułam efektu, ale zamiast tego zrobiłam zamach i cisnęłam fiolkę o ścianę. Tabletki rozsypały się.
O, super! Nasz ulubiony cień. Ze strachu szarpnąłem się do tyłu. Dosłownie yy, wprasowałam się w kanapę, a on stał przy oknie. Ale mój strach sprawił, że ożył. Pamiętam nasze ostatnie spotkanie i twoje słowa o punkcie bez powrotu. Tak mocno wierzyłaś, że mnie już nie ma. Patrz na mnie, dziewucho, z piekła rodem. Widzisz, ile sił dodała mi twoja mroczna strona? Mrok rozpostarł we wszystkie strony paskudne macki, które poruszały się płynnie i owijały wokół mnie. I jak? Uprzedzałam, że staniesz się ode mnie w pełni zależna. Twoja chęć pozbycia się ciemnej strony nigdy się nie spełniła. Wszystko dlatego, że jesteśmy jednym. No, każdy powinien się pogodzić z tym, że ma swoją ciemną stronę. Ścisnął mi w gardle, dosłownie dusiło od wewnątrz. Cień zbliżył się, przysiadł na piętach i objął mackami mój podbródek. Tęskniłaś za mną? Nagle rozlało się w głośne pukanie do drzwi. Spróbowałem wstać, ale cień wcisnął mnie w kanapę. Kafrin, jesteś w domu? Kafrin, wiem, że tu jesteś. Widziałem światło w oknie. Nie, nie, nie. Zbyt długo kryłam się wewnątrz ciebie i teraz, kiedy nastała chwila mojego powrotu, nie pozwolę sobie ją popsuć. Zostaw mnie. Zostawię cię, tak jak wtedy. Załatwię cię. Jesteś utworem mojej wyobraźni. Czego chcesz? Chcę patrzeć, jak cierpisz. Ty nawet nie wiesz, jakim kosztem udało mi się do ciebie wrócić. Kafrin, chcę z tobą porozmawiać. My. Kafrin, to ja, otwórz proszę. Gdy tylko usłyszałam głos Tate'a, moje serce zabiło szybciej. Zmusiłem się, żeby wstać. Ale gdy tylko przeszłam kilka kroków. Nie! Poczułam diabelny ból w dole brzucha. Pochyliwszy się, ujrzałam, jak macki przebijają mój tyłek, sprawiając, że upadłam przed cieniem na kolana. Jesteś jedyną partnerką, jaką całkowicie mi pasuje. Zawsze w nas wierzyłem i będę wierzył. Proszę, otwórz drzwi. Jeśli teraz nie zmusisz swoich kibiców, żeby odeszli, więcej ich nie zobaczysz. Gest i macki przybrała formę ostrych sopli, które były gotowe nieść nowy cios. Daj ci ostatnią szansę. Powiedz im, żeby się do ciebie nie zbliżali. Minimum przez dobę. Nie mogłam powiedzieć ani słowa, więc mrok postanowił osłabić chwyt. Gdy tylko to zrobił, upadłam na podłogę, łapiąc się za brzuch. Zostawcie mnie! Chcę być sama. Córeczko, pozwól nam. Proszę, dajcie mi czas. Muszę dojść do siebie. Wasza obecność tylko mi zaszkodzi. Idźcie sobie.
Te słowa zostały powiedziane z gniewem i wystarczająco stanowczo, żeby ojciec i Tate darowali sobie próby dotarcia do mnie. Przez jakiś czas stali pod drzwiami, ale niebawem odeszli jednak, zostawiając mnie sam na sam z moim alter ego. Straszny chichot ranił słuch. Uniosłam z lekka głowę i ujrzałam, że cień podchodzi do mnie. No co? Przypomnijmy sobie, jak było. Ach. Cudnie. Otworzyłam oczy, jak gdyby budząca się ze snu. Dookoła praktycznie nic nie zmieniło, oprócz par dnia. Byłam wciąż w tym samym miejscu, w tym samym ubraniu, z tymi samymi myślami. To był sen? Wszystko było jak na jawie. Rozległo się głośne pukanie do drzwi. Puk, puk, otworzysz? Powlokłam się w stronę drzwi i niepewnie otworzyłam wpuszczając Dominika. Zdziwił się, widząc, jak wyglądam. Wziął mnie pod łokieć i pomógł mi dojść do salonu. Usiedliśmy na kanapie. Dom zmusił mnie, żeby na niego popatrzyła. Dlaczego tak się krzywisz? Rozumiem, że to, co się stało, zbiło cię z tropu. Ale po jaką cholerę się tak zapuściłaś? Ty nie rozumiesz, po co przyszedłeś, potrzebuję pomocy. Po co przyszedłeś? Dowiedz się, jak się czujesz. No, sama wiesz. No i przekonałem się, że bardzo gównianie. Potrzebujesz pomocy, Catherine. I dobrze wiesz, o co chodzi. Dominik zauważył tabletki, które leżały na podłodze. Po jego twarzy przebiegł uśmiech. Bawi cię to? Akurat przyszedłem o tym pomówić, ale widzę, że sama zajęła się już sprawą i postanowiłaś dać sobie spokój. Bardzo przeżyłam i przestałam brać ten czas eliminacji. Widocznie to błąd. Chcę, żebym uchylił się nad kapelę tajemnicy. O czym ty mówisz? Ja się już domyślam. <laughs> Głównie dlatego, że przegrałam do końca drugiego sezonu, ale ciii. Dominik podniósł z podłogi pustą fiolkę i obejrzał ją uważnie. Widziałam twoim problem z tabletkami i postanowiłem spróbować zastosować swój sposób. Miałem wrażenie, że jesteś rzeczywiście uzależniona. Ale wcale nie z powodu tabletek. Dominik postukał palcem po głowie. Jesteś uzależniona od samodzielnie postawionej sobie blokady. Pokręciłam głową z niezrozumieniem. Boże, Dominik, o czym mowa? Catherine, czy ty rzeczywiście myślałaś, że wiedząc o tym, jak ciężko ci przyszło odstawienie poprzednich tabletek, dam ci coś podobnego, żebyś wygrała na jakichś tam eliminacjach? Ścisnęłam brwi, zła i niczego nie pojmująca. Słyszałeś kiedyś o efekcie placebo? Bez słowa spojrzałam na mężczyznę. Tak myślałam. Efekt placebo polega na tym, że człowiek wierzy w cudowne właściwości lekarstwa, które w samej rzeczy nie zawiera żadnego efektu. To... Dominik wskazał na fiolkę. Nieszkodliwe tabletki, które nijak nie wpływają na twój organizm. Co?
Bo mówiłaś sobie, że pomagają, ale tak naprawdę sama dałaś sobie ze wszystkim radę. Dlatego też rozśmieszyło mnie, kiedy była mowa o Tomie i jego ewentualnych witaminkach. Nie, ale jak? Na lodzie czuła się wiele lepiej. Bardziej pewna siebie i mogła robić to, na co wcześniej bym się nigdy nie zdecydowała. Placebo! Dominik pokręcił głową. Może o wiele więcej niż sądzisz. A strach przed tym, żeby uwierzyć w siebie i swoje możliwości, nie pozwala ci iść do przodu. Jesteś marionetką we własnych rękach. Zerwałam się na nogi, nie wierząc jego słowom. Sama popatrz. Kilka minut temu nie miała siły nawet dojść do kanapy. Chciałam się sprzeciwić, ale czemu? Dominik miał przecież całkowitą rację. Katherine, jesteś jeszcze bardzo młoda. Nie trzeba próbować dać sobie ze wszystkim samodzielnie rada, jeśli można prosić o pomoc. Myślisz, że psycholodzy i psychoterapeuci uczą się, dostają dyplomy z nudów? Żeby tacy ludzie jak ty dali im spokój i zajmowali się samoleczeniem? Dominik wstał z łóżka, łapiąc mnie za ramiona. Patrząc na ciebie, nie da się czuć nic oprócz żałości. Zabijasz się z dnia na dzień, zamiast tego, żeby zastanowić się nad problemami i zacząć od początku, zapomnieć o przyszłości. Sama sobie robię krzywdę. Do oczu napłynęły łzy, spowodowane własną bezsilnością. <laughs> No już, już. Dominik objął mnie i zupełnie dałam wolę emocjom. Łzy pomogą ci na początku, a potem trzeba przejść do działania. Nie jesteś tą dziewczyną i na pewno nie zasługujesz na takie życie. Dlatego, że zrobiło się lepiej, powinnaś zająć się swoim stanem psychicznym, rozumiesz? Ograniczyłam się do skinienia głową. Puk, puk. Ojciec niepewnie wszedł do salonu. Chciałam zapukać, ale okazało się, że drzwi otwarte. Zaczęłam się już martwić. Cieszę się, że wszystko w porządku. Dominik uśmiechnął się, jak zwykle. I ze swoją dla siebie manierą podszedł do ojca i energicznie uścisnął mu dłoń. Mam wrażenie, że nadeszła chwila, żeby zostawić rodzinę samą. Nie zapominaj, co ci powiedziałam, Kat. Nie oczekiwałam na odpowiedź. Dominik zamaszystym krokiem wyszedł z mieszkania. Opadł na kanapę, a ojciec usiadł obok mnie. Wziął mnie za ręce, grzejąc je w swoich dłoniach. <laughs> Tak się niepokoiłem, kiedy nie mogłem się dodzwonić. Całą noc nie spałem. Co się z tobą dzieje? Ja spróbuję się wytłumaczyć, skłamać. Nie chciałam nikogo widzieć. Córeczko, w takich chwilach nie trzeba ukrywać się przed przyjaciółmi i rodziną. Byliśmy i będziemy gotowi cię wspierać, szczególnie Tate. Zawiozłam go.
Katrin, wszyscy sportsmeni czasem przegrywają, ale życie się na tym nie kończy. Te chwile czynią nas silniejszymi, utwierdzają w dążeniu do celu. Jaka szkoda, że nie było z nami twojej mamy. Ona zawsze umiała znaleźć odpowiednie słowa. Masz rację. Została tylko pamięć o niej. Medalion. Ostatnia rzecz, którą ona dla mnie zachowała. Wiesz, chciałbym mieć takich przyjaciół jak ty. Być może wówczas w moim życiu byłoby o wiele mniej problemów i nie grałbym, bo byliby ludzie, którzy mogliby w odpowiedniej chwili kopnąć mnie w tyłek. Jestem szczęśliwa, że mamy siebie. Proszę, Kat, nie odpychaj ich. Bądź mądrzejsza od swojego ojca i naucz się przyjmować pomoc bliźnich. Tato, co ty mówisz? Zająknął się i szybko przetarł oczy. Po prostu chcę, żebyś była szczęśliwa. Słowa ojca cięły mnie jak nożem. Dlaczego widzę w swoim życiu same negatywy? Gdzie działo się tyle dobrego? Gdyby nie Brian, nie wróciłabym na lód, nie zaczęła życia od nowa. Dzięki Liz odzyskałam chęć do uprawiania sportu. Hodge pomógł mi materialnie i dosłownie uratował od Oceana. A Tate sprawił, że poczułam, że żyję. Nawet Dominik mm, znalazł do mnie podejście, żeby namówić mnie na rehabilitację. Po raz pierwszy od dawna zgodzę się z tobą. Otarłam oczy i energicznie wstałam z kanapy. Dokąd idziesz? Na lodowisko. Znajdę Tate'a i pomówię z nim. Masz rację. Nie przeszliśmy eliminacji, ale to nie powinno mnie zatrzymać. Chcę jeździć, a on jest wspaniałym partnerem, którego nie mogę stracić. Wybrałam, w co się przebiorę i szybko poprawiłam włosy. Słodka truskawka. Szmaragdowy atłas. Nieskończony kosmos. Delikatny kwiat. <clears throat> Wcale nie wybiorę tego ze względu na to, że po pierwsze doda naszej Catherine zdecydowanie charakteru, a po drugie szmaragdowy jest moim ukochanym kolorem i kojarzy mi się teraz w tej serii z jeszcze jedną postacią, którą bardzo lubimy. Tak bardzo. Kłosek. Ułożona. Skomplikowana fryzura. My czekajcie, bo się zastanawiam. W tę bym poszła chyba. Taki bardzo szeroki kłos. Ale zmienię te włosy tak czy siak. <laughs> Są ładne, ale, ale istnieje tylko jedna fryzura, która pasuje mi do naszej oczywiście Caitlin. Catherine.
E, nie masz nic przeciwko temu, żeby tu u mnie poczekać. Przyjdę wieczorem i będziemy mogli pogadać. Ojciec opuścił wzrok i rzekł nieśmiało. Oczywiście. I Catherine. Odwróciłam się w stronę ojca. Pamiętaj, że zawsze będę cię kochał. Jego słowa sprawiły, że na mojej twarzy pojawił się uśmiech, ale spojrzenie ojca wydawało się pełne rezygnacji. Być może tylko jednak się wydawało. Niedługo wrócę. Ona w ogóle ma kamerę w mieszkaniu? Poważnie. Przyszłam do przodu, łapiąc za barierki. Lodowisko wydało się zupełnie puste i samotne. Był weekend i tylko kilku łyżwiarzy mm, powoli szło do szatni. Tate'a nie było, choć i tak wiedziałam, że go nie znajdę. Po prostu ciągnęło mnie, żeby tu przyjść właśnie teraz. Mm, postawszy. Przez jakiś czas miałam już zamiar pójść, ale zatrzymano mnie. Z trybun. Zaczęła pośpiesznie Elena, która obserwowała mnie przez cały ten czas. Elena? Co pani tu robi w weekend? Podziękuj swojemu ojcu. Poprosiłam go, żeby dał ci znać, żeby dał mi znać, kiedy tylko cię znajdzie. Elena podeszła do barierki i oparła się o nią ostrożnie. Dlaczego uciekłaś? Westchnęłam ze znużeniem i podeszłam do niej bliżej. Obie patrzyłyśmy na lód, unikając mm, patrzenia sobie w oczy. To zabrzmi głupio, ale było mi wstyd wobec pani, potem jak zawiodłam nadzieję. A jakie ja miałam twoim zdaniem nadzieję? Że ja i Tate przejdziemy eliminację. Elena uśmiechnęła się, powoli przenosząc na mnie wzrok. W głębi duszy bardzo chciałam, żebyście przeszli dalej, ale rozsądek naturalnie podpowiadał mi, że tak się nie stanie. I jak mówi Tate, z pewnością masz talent. On go widział gołym okiem. Ale talent to zawsze za mało, żeby wygrać poważne zawody, rozumiesz? Chwileczkę. Rozumiem, co chce pani powiedzieć, ale skoro pani wiedziała, że nie awansujemy, dlaczego się pani zgodziła, żeby Tate wziął mnie za partnerkę? Jest pewien szczegół, już nieważne. Nie chcieliśmy ci o tym mówić, żebyś nie zadzierała nosa, moja droga. O czym mowa? Proszę mi mówić wprost. Jak mogłaś zauważyć, nie patrzę na twoje sukcesy w przyszłości. Byłam bardzo niezadowolona, kiedy Tate zaproponował, żeby zrobić z siebie jego partnerkę. Mieliśmy określony cel. Przejść eliminację i wygrać na olimpiadzie. Ale im częściej Tate zmieniał partnerki, tym mniej chciało mu się osiągać to, co planowaliśmy. Tate był załamany tym, że nie mógł znaleźć dziewczyny, z którą czułby się komfortowo. To jakieś bezsensowne kłótnie, to niedopasowanie na lodzie.
Myślisz, że kiedy pojawiła się Serena, było inaczej? Pokręciła głową, krzyżując ręce na piersi. Ach, Tate był tak rozczarowany tym, co się dzieje. Starał się milczeć, ponieważ rozumiał, że nie należy być zbyt normalnym, namolnym. Lecz tu zobaczył ciebie. O dziwo, od razu sobie przypomniał, kim jesteś i jakie miałeś kiedyś osiągnięcia. Żebyś tylko wiedziała, do jakichś postępów się uciekał, żebyś tylko została jego partnerką. Boże, ja o mało się nie wściekłam. W głowie cały czas dźwięczało mi pytanie. Kochany, ty widzisz, z czyjego powodu ta udręka? Nie bój się, że wyjdą takie problemy, jak z pozostałymi problem- partnerkami? Elena wzruszyła ramionami. A kto ci powiedział, że on się nie bał? Rzucił na szal dosłownie wszystko. I o dziwo nie przegrał. Nie przegrał? A co za? Catherine, on z tobą jeździ nie z powodu eliminacji. Tate chciał widzieć obok siebie partnerkę, która będzie całkowicie ufał, która jemu będzie całkowicie ufała. Tak też się stało, nie bacząc na wasze upadki. Świeciły mu się oczy i chciał z tobą dalej trenować. Wyobraź sobie, jak się czułam, kiedy patrzyłam i rozumiałam, że nie awansujecie na olimpiadę. Ale przy tym dalej programowałam cię na zwycięstwo. Ale po co mu partnerka, z którą nie zdoła wygrać? Skąd pomysł, że nie zdoła, moja droga? Jesteś naprawdę świetna na lodzie, ale straciłaś dużo czasu. Jeśli dalej będziecie trenować i całkowicie angażować się w łyżwiarstwo figurowe, uda wam się wziąć udział w mistrzostwach. A stamtąd już niedaleko na olimpiadę. Ale dlaczego wyznaczyła pani kurs na olimpiadę? Elena uśmiechnęła się. Tate chciał ci pokazać, że bez względu na długą przerwę dasz radę dostać się na eliminację i dobrze się zaprezentować. Tak też się stało. Pokazaliśmy wielu, że królowa wróciła. Wyobrażasz sobie, jak teraz wysoko masz postawioną poprzeczkę? I teraz nie śmiej się zatrzymywać na tym, co osiągnęłaś, ponieważ wielu ludzi czekało, aż się pojawisz. Nie zawiedź ich. To wszystko było z mojego powodu? Nie dziękuj za to mnie. Tate powiedział i zrobił wszystko, co możliwe, żeby mnie przekonać. Dla tego chłopaka jestem gotowa na takie rzeczy, żeby tylko pomóc znaleźć mu tę, z którą będzie czuł się niezwyciężony. Z tobą on nie czuje się po prostu pewny siebie. Tate żyje, pracuje na całą parę, jest gotów harować jak koń, czego nie widziałam już od bardzo dawna. Dlatego, Catherine, weź się w garść i przygotuj się do treningów. Ale jeśli chcesz znaleźć Tate'a, będzie na ciebie czekał pod twoim domem. Nie dosłuchawszy do końca mojego pytania, Elena opuściła mi oko i odeszła. Co to za gra? Pokręciłam głową, próbując mm, przetrawić to, czego się dowiedziałam. Pozostawszy jeszcze jakiś czas na lodzie, postanowiłam wrócić do domu, żeby pomówić z Tate'em.
Podeszłam do schodów, gdzie w wyczekującej pozie stał Tate. Jak ona jeszcze siedziała tam trzy godziny na tym lodzie, no to ja się nie dziwię, że trochę sobie biedaczek musiał poczekać. <laughs> No hej, strategu. Odwrócił się. Na twarzy pojawił się pełen zawstydzenia uśmiech. Widocznie Elena opowiedziała mu o naszej rozmowie. <laughs> Martwiłem się o ciebie. Tate! I like you. Przykro mi, że tak demonstracyjnie uciekłam z eliminacji. Po prostu to był straszny cios dla moich nerwów. Tate z zrozumieniem pokiwał głową. Wziął mnie za rękę, miękko gładząc kostki palców. Wiesz, zdaję sobie sprawę, że sporo przeszłaś. Nie bez powodu przepadłaś na tak długi czas łyżwiarstwa. Ale chcę, żebyś wiedziała, że jesteś jedyną partnerką, z którą chciałbym małymi krokami iść do wspólnego zwycięstwa. I nieważne, ile razy potkniemy się po drodze, z tobą jestem gotów upaść. Ale pamiętaj, że zawsze będę cię ubezpieczał. Jestem ci wdzięczna. Ja też mam ci coś do powiedzenia. To brzmi jak plan. Jesteś dobrym człowiekiem. Dzięki tobie znalazłem sobie siłę, żeby zburzyć mur, który mnie od dawna ograniczał. Pomogłeś znaleźć we mnie tę dawną mnie, którą wielu się zachwycało, która pokazała się na lodzie. I od dziś zaczynam znów trenować z tobą, żebyśmy razem mogli zdobyć szczyty. Będę to robić dla nas obojga. Tate uśmiechnął się tylko z wdzięcznością, ale ten uśmiech sprawił, że zrobiło mi się ciepło na sercu. Nagle rozległ się dzwonek telefonu. Ktoś chyba chce cię usłyszeć. Popatrzyłam na ekran, na którym ukazała się fotografia Liz. <clears throat> Nie będę przeszkadzał. Dobrego dnia, Kat. Spotkamy się później, żeby omówić dalsze treningi. Pożegnałam się z Tate'em i od razu odzwoniła do przyjaciółki. Liz? Catherine, e, bardzo muszę z tobą pomówić, ale najpierw... Brian, przypomniał sobie. O mało nie upadłem na tę wiadomość. Dowiedziawszy się od Liz, gdzie jechać, skończyłam rozmowę i pobiegłam do auta. Okej. Nie zdążyłam przestąpić progu domu, gdy Liz przywitała mnie z otwartymi ramionami. Jej tak dobrze znany zapach uspokoił mnie i bez namysłu przytuliłam się jej do piersi. Dowiedziałam się, co było na eliminacjach. Tak mi przykro, że nie przeszliście dalej. Mam wielką nadzieję, że to ci nie zatrzyma. Będzie dobrze i jestem pewna, że w przyszłości pokonacie każdą przeszkodę. Nieważne. To za nic nie da ci się poddać. Rozumiecie? Mówię to jako twój były trener. Uśmiechnęłam się mimowolnie. Tylko dzięki twojemu wsparciu jestem gotowa iść do przodu.
Robisz sobie ze mnie żarty? I to przypomniał sobie o Brianie. Gdzie on jest? Liz westchnęła ciężko. Już dłuższy czas siedzi w swoim pokoju. Kevin. Brian znalazł coś związanego z tobą. Jakby go ktoś uderzył w głowę. Siedzi na podłodze i nie mogę go wyciągnąć do rozmowy. Sama powinnaś wszystko mm, zobaczyć i spróbować z nim pomówić. Skinęłam głową i Liz odprowadziła mnie do sypialni Briana. To, co zobaczyłam, zaskoczyło mnie. Przeszłam do przodu. Liz została na korytarzu. Skinęłam w stronę przyjaciela i oddaliła się bez słowa, zostawiając nas samych. Podszedłszy do Briana, stropiłam się. Na podłodze były różne arkusze papieru, na których były szkice lub gotowe rysunki z moją podobizną. Przykucnęłam, oglądając je. Brian nie odwracał się do mnie. Dziwnie wpatrzony w jeden punkt. Trzeba do niego podejść jakoś ostrożnie. Są takie piękne. Dlaczego mi ich nie pokazałeś? Co ty czujesz? Dlaczego mi ich nie pokazałeś? Byłam zdumiona, że tak zrobił i bardzo chciałam się dowiedzieć, dlaczego nic nie mówił o portretach. Bałem się krytyki. <laughs> Jakie znalazłeś? Brian z głowę zatrzymał spojrzenie na mojej twarzy. To mnie obserwował. To podnosił jeden rysunek po drugim. Zupełnie jakby próbował się upewnić, że to moja twarz jest na papierze. Zupełnie przypadkowo wziąłem teczkę z półki, a one się na mnie wysypały. Wystarczyło, że na nie popatrzyłam i wspomnienia zaczęły pojawiać się w głowie. Ale jest ich raczej niewiele. Brian patrzył na mnie dziwnie. Pamiętam miłą dziewczynę, która zdobyła mnie swoim pięknem. Chciałem uwiecznić ją na papierze. I ledwie zrobiłem i pojawiło się jeszcze więcej natchnienia. Stała się moją muzą, a nie moją przyjaciółką. Te, tak było. Przykro mi, że straciłem akurat ten fragment pamięci. Oczywiście, że wesprzeć, to jest twój B F F-os. Nieważne, jakie chwile zatarły się w twojej pamięci. Najważniejsze, że nikt nie zdoła wykreślić mnie z twojego życia. Nawet ty sam. Brian uśmiechnął się, ale jego sztuczny uśmiech zdradzał smutek, który skrywał się wewnątrz. A pamiętasz, jak mnie uratowałeś? Brian wyraźnie się spiął. Wydawało się, że od nowa przeżywa te straszne chwile. Urywki. Ale one powodują tylko ból. Byłaś moją przyjaciółką i człowiekiem, któremu chciałem pomóc. Tak dla mnie ryzykowałeś. Nieustraszony, odważny Brian. Właśnie takiego ciebie pamiętam.
Położyłam mu rękę na ramieniu, od czego cały zadrżał. Przepraszam, jeszcze nie przywykłem do tego jego dotyku, ale chciałbym ci całkowicie ufać. Coś mi podpowiada, że mogę ci wierzyć. Tak naprawdę jest? W przeciwnym razie nie byłoby mnie tutaj. Mimo, że jesteś bardzo upartym człowiekiem. Staram się o ciebie dbać na wszelkie sposoby. Z początku wydawało mi się, że będziemy tylko znajomymi, ale za każdym razem przekonywałam się, że jesteś dla mnie więcej niż znajomymi. Jesteśmy jak gdyby związani takimi samymi problemami. Oboje staramy się siebie nawzajem ratować. Dwoje zagubionych ludzi, którzy znaleźli sobie odbicia. Wspomnienia zbierają się po kawałku. Nawet teraz patrząc na ciebie, widzę coraz więcej związanych z tobą wydarzeń. Bo pomogę ci sobie z tym poradzić. W takim razie jest jeszcze coś, o czym chciałbym porozmawiać. Mój brat. Pamiętam kilka chwil, kiedy staraliśmy naprawić kontakty swoje. Chciałbym z nim porozmawiać i ustalić niektóre szczegóły, ale niestety on nie odbiera telefonu. Ja też go obraziłem? Tak jak ciebie? Mogę się spróbować dowiedzieć, gdzie on jest. Ty przecież u niego pracujesz, prawda? A to też sobie przypomniał. Skinął głową, a Brian westchnął ze znużeniem. Zostań tu z Liz. I odpocznij. Musisz nabrać sił. Jeśli uda mi się znaleźć twojego brata, to na pewno tu przyjdzie, dobra? Brian zgodził się i z trudem wstał z podłogi, żeby przenieść się na łóżko. Wyszedłszy z pokoju, podzieliłem się nowościami z Liz. W jej oczach błysnęła nadzieja. Bez problemu puściła mnie do klubu, żebym znalazła Hatcha. Zauważyłam, że ludzi było mniej niż zwykle. Większość pracowników kryło emocje pod maską obojętności, ale gołym okiem było widać, że w klubie źle się dzieje. Doszedłszy do drzwi, zapukałam niemocno i nie usłyszawszy odpowiedzi, zaryzykowałam naciśnięcie klamki.